Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w serii wojennej. Do boju! Jeśli chcesz zacząć grać w Gemstone Legends i zgarnąć na starcie super nagrody, zainstaluj grę z mojego linka, który jest pod każdym moim filmem. Jeśli już to zrobisz, musisz na czacie gry w czasie krótszym niż trzy godziny od instalacji wpisać kod płotek dragon podkreślnik dwa tysiące dwadzieścia jeden płotek. Wystarczy wcisnąć Enter, żeby dostać super nagrodę. Epickiego bohatera Elidora, pół miliona monet, pięć złotych zwojów i trzysta diamentów. Zapraszam Cię do wspólnej gry. Chciałoby się rzec do boju kowboju. Spróbujemy kogoś tu przeatakować. Mamy, widzę, trzech otwartych, właściwie nawet czterech i trzech zamkniętych. To zaczniemy od tych zamkniętych, czyli nieruszonych. A mianowicie zaczniemy sobie tutaj od koloru żółtego, bym powiedział, a może nie żółtego. Na razie wciry, ale pewnie mają więcej ataków od danych przeciwnicy. Hmm, no dobra, zaatakujmy sobie tak. Niekoniecznie mi tu żółty pasuje, ale no to może nie dawajmy żółtego, jak skoro nam nie pasuje. Bo przydałby się ktoś ściągający statusy, czyli przydałby mi się kolor fioletowy. Uderzymy fioletem. Może to nie jest najlepszy pomysł, żeby fioletem atakować fioleta, ale spróbujemy. Zobaczymy, czy to nam się uda, czy to nam się nie uda. <laughs> Tak byśmy to zrobili. Dane o wrogu jeszcze. Może być ciężko, ale jak się uda, to będzie dobrze. Zobaczmy. Musiałem sprawdzić, czy nagrywanie włączyłem, bo jakoś pominąłem ten etap. No właśnie, uda się, czy się nie uda. Spróbujemy tu babeczkę trochę pomęczyć. Może tu nam wejdzie żółty. Nie wszedł nam żółty. Liczyłem na to, że może pięć żółtków będzie. Tutaj też się nie przeliczyłem. Niedobrze, niedobrze, panie Bobrze. Bobera już zaczyna tutaj świrować. Hmm. My jej prawie w ogóle nie naruszamy. Na szczęście wejdzie fiolet za chwilę, właśnie. I on nas może uratować. Ale wejdzie też babka mróz i wejdzie też niestety cholerny czarny rycerz. I to jest minusik tej całej sytuacji. Hmm. Na szczęście nie wejdzie Drakefong, bo on by nam tutaj pozamiatał wszystko. No dobra. Zróbmy to tak. Po pierwsze, stawmy opór. Wyczyśćmy trochę tego wszystkiego. Po drugie, postarajmy się ściągnąć z czarnego rycerza zabezpieczenie. To się udało. Hmm, no właśnie. Czarny rycerz czy nie czarny rycerz?
No to jest pytanie. Nie, ja bym zastrzelił tu. Już wam mówię, dlaczego strzelam tutaj. Dlatego, że musiałem ściągnąć, yy, ściągnąć plus czterdzieści pięć ataku z Drake Fonga i z Finleya, bo oni mi za chwilę odpalą. Jak oni by mi wyskoczyli z tym plus czterdzieści pięć procent do ataku, to ja bym się nogami nakrył. <laughs> I tu by już nic ze mnie nie zostało. A tak jeszcze przynajmniej jest drobna szansa pokonać szympansa. Chociaż ten fiolet mi tu kompletnie nie układa się po mojej myśli. Bera tu robi robotę. No, tu się trochę fiolecik spadł, ale za mało, za mało. Cały czas jest go zdecydowanie za mało. No właśnie, odpala Drake Fong. Na szczęście nie wszystkich nam oślepi. Właściwie nikogo istotnego, ale ten zrobi zamieszanie. Zobaczcie, Finlay to jest potwór. Hmm, ja bym tu chciał choć jednego ściągnąć kogoś, ale to musiałbym mieć kurde fioleta, no. Coś czułem, że ten fiolet to mi tu nie pójdzie. I on mi nie poszedł zdecydowanie. Tu, żeby fiolet wpadł, no też nie. Co ja tu mogę zrobić? Tu nie, tu nie. Żeby chociaż jednego, żeby nie było... O, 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 chyba pójdzie Drake Fong. Dobra. Fuh. Jest spoko. Na szczęście nie odpali Finlay. Niestety odpali Bera. Finlay odpali, ale nie w tej kolejce. To my zrobimy raz i zrobimy dwa. Hmm, hmm, hmm. Raz i dwa. I co teraz? Dobra, zrobimy jeszcze tak. Może Fin-, nie no, Finlay nas zabije, oczywiście, że tak. No dobra. Jeden wyciągnięty. Bera prawie nie żyje, więc ktoś tam będzie mógł sobie napocząć z leciutka. Och, tutaj widzę, że się rzucił. Niepotrzebnie, bo chciałem go rozczapiżyć trochę ja. No dobra, to my sobie zaatakujemy tutaj. Tu sobie zaatakujemy kolorem zielonym. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Dane o wrogu, zdecydowanie ściąganie ze mnie. Czyli polecimy Richardem. Tu są ustawione dobrze, oddziały atakujemy.
<laughs> Gdzie ta zieleń, którą chcieć miałem ja? Nie mam jej. A szkoda. <laughs> Dobra, czekajcie. Tu jest coś zielonego, to jest raz. Ale to jest za mało. Ale tu widzę następne sześć klocków zielonych. Tylko pytanie, jak mnie skrzywdzi do tego czasu, kiedy ja się załaduję właśnie ta dama, która tu na środku stoi. Zwana popularnie Seszet. Ona już drugi raz się załadowała. Dobrze. Jest spoko. To teraz ja bym zrobił to w taki sposób. Jeden i drugi. Tu bym strzelił... No właśnie, tu bym strzelił tabalugę. A tu strzelimy misia pysia. Jest spoko. Początek niezły. Teraz zobaczmy, co my możemy zrobić dalej. Szukajmy dalej zielonego. Tu mi akurat pasi, że walicie tego. To jest najmniej istotna postać dla mnie. Trochę gorzej, że walicie mi tutaj Rafaela. Ja w ogóle źle zrobiłem, przecież powinienem zacząć od... Nie wiem, czemu kompletnie nie zauważyłem, że z boku mam Heimdala. Zawsze zaczynam od Heimdala. Zawsze. Bo on jak nam odrodzi, to my jesteśmy w czarnej. No teraz zobaczmy, czy będziemy w czarnej, czy nie będziemy. Trochę jesteśmy w czarnej, bo nie mamy zielonego. Patrzcie, wszyscy walili mi w Kadilen, to jest kosmos jakiś. No dobra. Niech mi tylko jakiś zieleń tutaj podejdzie. Dobra, zieleń mi podeszła, ale niestety zeszła. Zobaczmy, czy kogoś odrodzi Heimdall. Oczywiście, że odrodził. Seszet nam odrodził, ale nam tu nie namieszał. To my robimy teraz tak. Raz. I tym razem już nie popełnimy tego błędu. Dwa. Co on ma? Opór na odparcie negatywnych burz. Drugi raz mi się oparł. Mm. Drugi raz mi się obronił przed... Kurde. Przed osłabieniem koloru zielonego. Szczałki, szczałki lecą dalej. <laughs> Może tu zielony? Może teraz? No też nie. Co za gunwo. Już powinien to dawno wygrać, a przez to, że brakuje mi dosłownie właśnie jednego lub dwóch klocków, to się męczę. No teraz rozwalimy tam, ale to dalej za mało. Jasny gwint. Co by tutaj... Tu podjedziemy. A to nam nie za wiele dało. Seszet tu już się, kurde, obradza w te swoje minionki, replikuje je, bo w tym jest najlepsza. No właśnie. Jeszcze w dupie tutaj.
Hmm, ale tutaj w dupie ze swojej własnej winy ewidentnie, bo szczerze mówiąc, że liczyłem trochę na szczęście, które mi dopisze, a to szczęście mi tutaj kompletnie nie dopisuje. A wręcz przeciwnie, mnie rozwalają. Właśnie, zostają jakieś ogryzki po, poniżej stu każdy. Cholera jasna. W dupę z takim graniem. I teraz pytanie, czy ja chcę pozwolić Heimdallowi zadziałać, czy nie chcę. No dobra, ryzyk fizyk podejmiemy. Nie, nie podejmiemy, bo mnie rozwalą. <laughs> Ha, ha! Ale dupa. Agon dupa. Dupa biskupa. No dobra. Golić to. Co, nie mam nikogo innego do, do pobicia? Bombi, no czemu ty nie dobijasz? Hmm. <laughs> Ale w ogóle kretyńsko wyciągnąłem. Szkoda w ogóle, że nie skrajnych. Ach. No dobra, poczekam, aż zrobią resecik. Może zaraz coś coś zrobi. I przyatakujemy kogoś później. Bo na razie to szału nie ma, dupy nie urywa. Pierwsze dwa ataki. No jak tak patrzę na te nasze wyniki, <laughs> to daj zero, to widzę, że wszystkim u nas idzie jak świni w deszcz. Normalnie mówi się inaczej, ale że słuchają mnie tak, że nieletni, więc zdziebko zawsze przerabiam te swoje wypowiedzi. Zostało nam jeszcze ponad czterdzieści ataków. Tu też jakieś czyszczenia. Okej. Okay. Same bery i inne bajery. Co tu można, co tu można, co tu można zaatakować, kogo tu można zjeść? Bera, berę, berą pogania. Loki, cztery osiemset. Hu, hu, hu. No może jego byśmy przyatakowali kolorem niebieskim? Jak już ma nam nie iść, to niech nam już idzie, właściwie nie idzie do końca. A co my się będziemy szczypać? Gotowe. Dane o wrogu. Hmm, to w sumie bez znaczenia, to damy Rigarda. Bo Rigardów mamy dużo, więc spokojnie możemy sobie Rigardami pocisnąć. Czy my byśmy tak chcieli? Możemy tak chcieć w sumie. dwadzieścia osiem, dziewięć. Wymień. Nie, tu damy sobie tego. Ninjago. Lego Ninjago sobie damy. No dobra.
Popatrzmy, co tu się wydarzy. A wydarzy się niewiele. Nawet bym powiedział, że bardzo niewiele. Są na szczęście trzy zielone, w sensie, że niebieskie. To miałem na myśli. O, te trzy właśnie. Ale te trzy to troszkę za mało, żeby mi tu zrobić dobrze. Może tu coś? Nie. Niech to. Ta już nas tutaj mocno siepie. Hm. No weźcie coś dajcie, nie bądźcie świnie. Daj niebieskiego. Dobrze, jest niebieski, ale i tak mnie zaraz siepnie drugi raz ta fioletowa menda i będzie pozamiatane. No właśnie. Tu już wiem, że nie wygram, ale zrobimy to tak i tak. I zrobimy to tak. Ciabnął mnie. Dziabnął mnie dziabąk. No i teraz znowu ryzyk fizyk. Czy dać strzelić babce mróz, czy też nie dać jej strzelić? Oto jest pytanie. I zaraz odpowiedź na to pytanie dostaniemy. Mm, <laughs> tak bym to zrobił. Dobra. Babka troszkę zamrożona, tu źle wcisnąłem. No ale zobaczcie, tu nic niebieskiego. Ani widu, ani słychu tego niebieskiego. <laughs> Wiesz, ty ciabąguś słaby ty. Jakie to wszystko słabe, proszę państwa, proszę ja ciebie. Nie. Hmm, niepotrzebnie dałem jej odpalić, no ale już trudno. Uciekamy, nie ma co, nic tu nie wymyślimy więcej. Babka mróz zaraz zaatakuje, więc nie ma co świrować jarzębia. Dobra, lecimy dalej. Idźmy w trudne. Zaatakujmy Alfrikę. <laughs> A co nam? Kto bogatemu, biednemu zabroni żyć? Tak, tak, tak i tak. Gotowe. dwadzieścia osiem. Wymień. Gotowe, dane, ciach, ciach, ciach. A co robi ta żółta? Ładunki podkłada. Niedobra. Niedobra, podkłada ładunki. Gotowe. Walczymy.
Kompletnie w żadnej dzisiaj grze nam się nie układa kolor. Żaden. To jest jakaś masakra. Tu nie jesteśmy nawet blisko wygranej. Żaden kolor nam tu nie podchodzi. Teraz odpali Alfrika oczywiście. No zobaczcie, przecież to można pierdolca dostać. Tylko ich ładujemy. No teraz to się w bombę pocałuj, Alfriko. No i co? I naładowaliśmy szmatę, nie? No teraz żółty wszedł, nie? Teraz. Teraz to się w dupę pocałuj. Wredna ty małpo jedna. Dobra. Nerwy wzięły górę, ale jak to się mówi, nerwy w konserwy i na eksport. Zróbmy to tak. I tak. No i co teraz? Uhu. <laughs> Jakimś świńskim pędem jeszcze się utrzymuje tutaj w grze. Nie wiem, o co chodzi kompletnie. Ale spoko. Jest spoko. Teraz żółty nas przeatakuje. On tym ładunkiem nas siepnie pewnie. Hmm. No dobra. Lecimy dalej z koksem. Król, król, <laughs> aha, król, król, Cruella. <laughs> Królik, ten świr i tutaj. Mhm. Zróbmy teraz fiolecik. Przyda nam się jakieś leczonko malutkie. Właśnie tak. Wyleczmy się. Tu podejdźmy sobie żółtym. O, jak ładnie. Mam nadzieję, że ten w nas niczym nie trafi. No nie powinien. On chyba nawet nie wali. Co on ma za umiejętność? A gdzie? No się... Od... A, okej. Myślałem, że no ma ładunki takie, że kogoś zaatakuje, a on ma takie bardziej ładunki pasywne. To bardzo dobrze. Dobra, tu ściągniemy niebieski, czerwony. Podbijamy trochę, oczekujemy na żółty. Słuchajcie, jak to wygram, to będę zaskoczony, bo generalnie odpalenie Alfryki zazwyczaj równa się przegraniem walki. Sami to pewnie już nieraz poznaliście. A tu się okazuje, że Alfrika mnie siepnęła, a ja dalej w grze. I to mnie mocno zastanawia. Dobra, tego trzeba wywalić, tego trzeba wywalić. Czy to już starczy? Jestem w szoku! Nie do wiary!
Ha! Nie do wiary. Kompletnie nie liczyłem, już olałem tę grę w pewnym momencie. A tu się okazało, że trzeba walczyć do końca. Jakże to tak? Dobra, ci najsłabsi powybijani. My atakujemy tych mocniejszych. Hmm. Jakie nam jeszcze kolory zostały? Został nam jeden żółty. Włącz, wyłącz. Drużyna atakująca. Czerwony chyba, nie? Tak, czerwony i zapasowa drużyna. Czyli szukamy kogoś zielonego. Zielony, zielony jest jakiś zielony. A to wszystko czerwony, żółty. Och, tu jakie dwa czerwone, jak ja ich nie widziałem. A pewnie ich nie było, jak atakowałem niebieskim. Piękny. Piękny do zaatakowania niebieskim kolorem. Tu jest jakiś zielony, ale on nie wiem, czy mi pasuje. A nawet wiem, że mi bardziej nie pasuje. Co ona robi? Ach, to jest Ejora i puszysta. Fajna postać. pięćset pięćdziesiąt obrażeń celowi mega mocno wali. Ona jest jaka? Średnia. Potężna postać. Potężna. Tu mocno. Zobaczcie, jak tu typowo wleczniaków poszedł. Onyx zadaje obrażenia. Natomiast profesor i Heimdall leczą ponad stan bardzo, bardzo mocno. Mhm. Tu jest zielony też. Cholera jasna, spódnica ciasna, nic mi tu nie pasi. Nie wiem, kogo wziąć. Dobra, idziemy na tego. cztery, siedem, osiem, pięć. Potwór. Atak. Nie widzę tu ataku czerwonym, ale dobra. I tak go zrobię. Ha, ha, ha! Raz, dwa, trzy, cztery. Gotowe. Dane o wrogu. I palacz. No to musimy wziąć tego małego łobuza. Cóż nam się pokończyły te świrki? Wywal. Werbuj. Dobra. Tak byśmy poszli. Zobaczmy oddziały. Kot szybciej będzie odpalał, będzie nas leczył i wzmacniał uderzenie. Fam, fram, fam. Dobra. I tak dzisiaj nie idzie, i tak, więc co za różnica. Jaka to różnica? Kogo my tutaj dzisiaj uderzymy? Nie ma to żadnego, najmniejszego znaczenia. O! Podszedł mi czerwony, którego nie chciałem, a i tak podszedł. Tu sobie zrobimy ładnie diamencik czerwony. Superancko.
Patrz, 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 pan. Patrz pan, patrz pan na to, co tu się dzieje. Robimy tak. O, jak zwykle zapominam o kocie, mlekocie. Świetnie. Zrobimy tak, powinniśmy obydwóch wytłuc, bo mają poniżej pięćdziesięciu zdrowia, dlatego będą ataki ponad tysiąc elegancko. Zrobimy sobie tak. Ha! No to są jaja jakieś. Jak to poszło. W życiu bym nie powiedział, że tu można coś zrobić z takim składem przeciw takiemu. A tutaj się okazało, że poszło i to nader łatwo. I powtórzę to, co mówiłem ostatnio. Jestem w szoku. Raz do roku wali z kroku, gdy pan Dragon bywa w szoku. Szok i niedowierzanie. Dobra. Ta wojna zaczęła się marnie, a kończy się całkiem nieźle. pięćdziesiąt sześć punktów za jego mościa. I teraz mamy ostatniego kogoś do rozjechania. Z tak zwanym z dupy składem. I to będzie tak. Niestety jest tam też dziadowski Albrecht, który będzie nas tutaj wskrzeszał i robił inne cuda na kiju. No dobra. Spróbujmy tak. Tak chcemy. Tu by mi się ten Leonidas przydał. Och, jak on by mi się przydał do tego składu. Tu by się zupełnie zmienił układ sił. No dobra, zależy nam w sumie, żeby wyciągnąć fronta. To jest dla nas najważniejsze. Więc lećmy. Ostatnia walka. No po prostu, żebym się nie tym żółtym po prostu nie udławił tutaj w tej chwili. Skandal, to jest po prostu jest taki skandal. Jak ja widzę taki skandal, no zobaczcie. Tyle ściągniętych i żaden żółty nie wszedł. A żadnego żółtego nie ściągnąłem. No i mamy pozamiatane. Bez koloru żółtego. Trzeba przyznać, że w żadnej walce mi dzisiaj nie podpasował kolor. No to jeszcze nie mów, patrz, ta już drugi raz odpali Menda. <laughs> Są jaja jakieś po prostu, czasz, czaszkami nas zarzuci. No właśnie. Chociaż fronta ściągnął, tyle dobrze. Ale to by było na tyle. Bo nas tutaj rozwalają jak młodego. Tu, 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 tu. Rozwalają jak młodego. Tu, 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 tu. Tak, pięknie. Kogo mi tutaj? No pewnie. Wykańczaj mnie tu, wykańczaj ty.
Bezsensowna bestio. Nie, tu już nic nie wymyślimy. Tu już nic nie wymyślimy mądrego. Jeszcze zaraz ta lepiota tutaj się ułoży. Hmm, może tu jeszcze żółty wejdzie? Nie wszedł żółty. Och. <laughs> Dupa blada. No ale dobra, i tak czasami musi być. Ostatnio te wojny coś mi nie służą, zdecydowanie. piętnaście punktów. Po prostu jakiś dramat. Jest sto pięćdziesiąt czy nie ma stu pięćdziesięciu? Bo dwieście to na pewno nie ma. sto osiemdziesiąt jeden. A, no ale szału nie ma. Zobaczymy. Ale nie przewidujemy, bo wszyscy u nas narzekają na klocuszki. Ale sami widzieliście. No zobaczymy. Poczekajmy, zobaczymy. No i jak się można było spodziewać, dostaliśmy solidny wpierdziel. Jak klocki nie idą, to nie idą. Na to nikt nigdy nic nie poradzi. Szkoda. Najlepszy u nas Dawid, gratuluję, ale różnica punktów, z jaką nam, hmm, mówiąc krótko, dojebali, bo to nie da rady tego innymi słowy powiedzieć, no to grubo. Prawie że tysiąc punktów różnicy, tak sromotnej porażki jeszcze nie ponieśliśmy. Oni oddali wszystkie ataki, myśmy nie oddali trzech, więc to żadna różnica. Tak czy, tak czy inaczej te dziewięćset punktów to no, chyba najbardziej dotkliwa porażka ostatnimi czasy. Ja nie wiem, czy to było aż tak wysoko. No w sumie wysoko, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, ale, ale są też czterdzieste levele u nich i pięćdziesiąte. No nic, Unia Europejska, jak widać, z mieczami pokonała Polskę z dinozaurem. Może czas zamykać kanał? Zobaczymy. Na razie. Trzymajcie się, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Hej!